Trzydziesta dziewiąta edycja seminarium dla inwestorów w nieruchomości dla czytelników wydawnictwa Złote Myśli. Blisko osiemdziesięciu uczestników, szampan, nagrody książkowe, niespodzianki, konkursy, wspaniała atmosfera, kilkoro trenerów finansowych i nade wszystko unikalna wiedza pozwalająca na niemal natychmiastowe inwestowanie, optymalizację finansów osobistych i sukces w biznesie to efekt specjalnego seminarium, które e-ProfitSystem doktora Andrzeja Fesnaka i Franciszka Staniszewskiego zorganizowała w pierwszy weekend lutego dwa tysiące ósmego roku tylko dla czytelników książek i e-booków wydawnictwa Złote Myśli. Złote Myśli są pierwszym w Polsce portalem i wydawnictwem, które oferuje dziesiątki tytułów sprzedawanych w formie elektronicznej. Jednym z gości honorowych był prezes zarządu Złotych Myśli Marcin Kądziołka.
Jesteś dzisiaj uczestnikiem seminarium dla inwestorów nieruchomości. Powiedz, jakie wrażenia masz?
Rewelacyjnie, bardzo mi się podoba. Znaczy dużo już wiedziałem wcześniej, dlatego przyjechałem z takim nastawieniem, że jejku, czego ja się tu dowiem nowego, no w końcu troszeczkę tam się orientowałem wcześniej, jak to wygląda. Natomiast no, jestem zaskoczony, ile, ile jeszcze rzeczy można się dowiedzieć.
Jesteś szefem świetnie prosperującego biznesu. Czy z tego spotkania może masz jakieś ciekawe wnioski, które pozwolą usprawnić wasz biznes?
Na pewno obserwując taką grupę osób, która przyjeżdża, jest zaangażowana, ma jakby energię do działania, to, to na pewno pobudza i, i też na pewno rodzi jakieś nowe pomysły. Trzeba spokojnie usiąść, przeanalizować, co się działo przez te dwa dni, a działo się bardzo dużo i, i wtedy wyciągniemy jakieś konkretne wnioski. Bardzo dziękuję wszystkim klientom, którzy przede wszystkim przyby, przybyli na szkolenie, zrobili, myślę, że przede wszystkim dla siebie bardzo, bardzo dobry krok w swojej karierze, w swoim rozwoju. Zachęcam wszystkich pozostałych naszych klientów, którzy przeczytają na pewno, posłuchają, zobaczą opinie ludzi, którzy byli na tym te, konkretnie szkoleniu, żeby również się zdecydowali i, i zobaczyli, jak to wygląda w rzeczywistości, że nieruchomości to nie jest, nie jest sprawa jakaś z kosmosu, że to jest naprawdę dostępne dla, dla każdego zwykłego śmiertelnika. Także serdecznie polecam.
Pomysłodawcą i twórcą Złotych Myśli jest Mateusz Chłodnicki, wiceprezes zarządu. Seminarium drugiego i trzeciego lutego dwa tysiące ósmego roku nie było pierwszym, w którym Mateusz Chłodnicki wziął udział.
Takie seminarium generuje miliony złotych myśli. Przede wszystkim najważniejsze jest to, że ludzie, którzy tutaj przybyli, wiedzą już teraz, co mają robić tak naprawdę i dla, dla nich złotą, złotą myślą powinno być to, żeby teraz tą wiedzę wykorzystali w praktyce i zaczęli działać, po prostu działać.
Mateuszu, czy w twoim przypadku, kiedy pojawia się już drugi raz na seminarium, czy, czy to seminarium postrzegasz może już w jakiś inny, odmienny sposób?
Cały czas uważam, że jest to wyjątkowe seminarium, które potrafi zmienić podejście do wielu rzeczy w życiu. Właściwie może, można by powiedzieć, że wywrócić życie do góry nogami. Myślenie o finansach, myślenie o rozwiązaniach, które, które mogą spowodować zmiany w życiu. Tutaj się po prostu dużo zmienia. Jeżeli ktoś chce tych zmian w swoim życiu, nic tylko skorzystać z tego i, i działać.
Dla pełnego komfortu pracy tak licznej grupy e-ProfitSystem zaangażowała kilkoro trenerów finansowych, którzy także są absolwentami seminarium z nieruchomości. Jak zawsze uczestnicy musieli zmierzyć się z kilkudziesięcioma praktycznymi ćwiczeniami, w tym zestawieniem finansów osobistych, metodami kreatywnego myślenia niezbędnymi w skutecznym prowadzeniu biznesu i inwestowaniu i obsługą komputera finansowego pozwalającego dokonywać skomplikowanych operacji finansowych, obliczania rat kredytów, odsetek czy przepływów finansowych. A to wszystko zaledwie w kilkadziesiąt sekund. Duże zainteresowanie wzbudziły projekty Narodowego Programu Edukacji Finansowej autorstwa e-ProfitSystem i kalendarz specjalnych eventów na dwa tysiące ósmy rok. Głównie bieg po zdrowie finansowe planowany na siedemnastego maja wspólnie z Europejską Akademią Planowania Finansowego, Polską Izbą Pośredników Finansowych i Ubezpieczeniowych, pod patronatem burmistrza Pragi Południe i doskonale znanej firmy Nike. I jak zawsze, już po kilku godzinach od rozpoczęcia dwudniowego seminarium większość uczestników zaczęła spostrzegać świat finansów w zupełnie odmienny sposób od narzucanego przez banki i instytucje finansowe obecnego w reklamach, z którymi spotykamy się prawie każdego dnia w niemal wszystkich mediach. Specjalną niespodzianką tej edycji były prezenty książkowe ufundowane przez e-ProfitSystem oraz Złote Myśli. W programie seminarium stałym punktem jest losowanie osoby, która otrzymuje zwrot kosztów uczestnictwa w gotówce, a także drugie losowanie domu dziecka, który otrzyma grę Cashflow, świetne narzędzie edukacyjne w zakresie zarządzania finansami osobistymi. Tym razem grę wylosowano dla dwóch domów dziecka. Jedną z nich ufundował Jacek Ziętak, uczestnik seminarium, zaś drugą osobiście odebrał Wojciech Kowalczyk, dyrektor domu dziecka Droga z Gościeszyna.
Że największym problemem dzieci z domu dziecka to jest to, że muszą kiedyś skończyć osiemnaście lat i iść w swoje własne życie. Oni najchętniej spędzaliby ten cały czas reszty swojego życia również u nas. Ale myślę, że jak będzie taka gra, zaczniemy im pokazywać różne możliwości, to łatwiej będzie odejść z tego domu dziecka i zacząć własne biznesy.
Bezcennych porad prawnych oraz analizy umów z deweloperami przeprowadził z grupą Jacek Jaworski, prawnik specjalizujący się w inwestowaniu w nieruchomości.
I tym razem jednym z hitów seminarium było wystąpienie Edyty Bednarczyk, inwestora z Bielska-Białej, bohaterki pierwszego reportażu z cyklu Portrety absolwentów seminarium z nieruchomości. Trzecim gościem ze Złotych Myśli był project manager wydawnictwa Sławomir Skorupski.
Sławku, jesteś po raz drugi na naszym seminarium, co powoduje, że chciałeś jeszcze raz zgłębiać tę samą informację, tę samą wiedzę.
Przede wszystkim fakt, że naprawdę nie umiem liczyć. Wydawało mi się, że wszystkie plus, minus, które miałem okazję robić w trakcie podejmowania decyzji finansowych, są takie, że zgadzają się. Dopiero po lekcjach, które miałem okazję w tym momencie tutaj otrzymać od ciebie i od Franciszka, zrozumiałem, że trzeba to po prostu sprawdzić.
Czyli znajdujesz wiele praktycznych zastosowań.
Dokładnie. Ponadto jeszcze jedna fajna rzecz, którą tutaj wspomnieliście, to, że tak naprawdę bardzo mało ludzi wie i potrafi to robić. I dlatego właśnie to, że macie taki narodowy program inwestowania i nauki po prostu o inwestycjach, o finansach, to jest wspaniały pomysł i bardzo się cieszę, że są w końcu tutaj ludzie w Polsce, którzy rozumieją ten ważny problem i starają się coś robić w tym kierunku, aby jak najwięcej ludzi po prostu zrozumiało, jak ważne są finanse w naszym życiu i jak wiele więcej moglibyśmy mieć my, gdyby wiedzieli o tym nasi rodzice i jak wiele my możemy zrobić tym samym dla naszych dzieci, wnuków i dla reszty naszych pokoleń.
Ta edycja naszego seminarium była poświęcona klientom firmy Złote Myśli, którą reprezentujesz. To są klienci waszych e-booków, a więc ludzie, którzy już się interesują finansami. Co w takim razie możemy powiedzieć tym, którzy jeszcze nie zdecydowali się na seminarium?
Przyjedźcie tutaj.
Im szybciej zostaniesz w tyle, tym więcej będziesz miał czasu na dogonienie czołówki, mówi jedno z praw Murphy'ego. Nie czekaj, nie trać czasu. Dołącz do elitarnego klubu absolwentów Seminarium dla Inwestorów w Nieruchomości. Czytał Daniel Pachelski, mikrofonika kropka net.